Dzień dobry, witam was z tego samego miejsca, w którym żegnałem się ostatnio. Przed nami mecz z Brentford, po ostatniej wygranej z Leicester. Liczymy, że na tych pozytywnych humorach przedłużymy pasę zwycięstw do całych dwóch. Niektórzy mówią, że zwycięskiego składu się nie zmienia, ale chodzi o to właśnie, że się zmienia. Wraca do składu Mainu, Heaven, Heaven nie. Tutaj wlatuje Kunia, tu wlatuje Januzaj, tu Maguire, tak, tak. Milik trochę podmęczony, więc rzucimy za niego Seszko. I co? I spoko. Niech się piekło rozpęta. Ja robię tak, ustawiam tutaj taktykę na ofensywną, odkładam pada i nie chcę go nawet dotykać, żeby robić jakieś zmiany, żeby sprawdzać statystyki. Tu po prostu ma być trzy zero do, godzi- do minuty siedemdziesiątej. No na razie idzie, idzie wspaniałe. Jest bramka, jest bramka Seszko, dwudziesta pierwsza minuta, coś wspaniałego. Asymetryczne cztery dwa trzy jeden zaczyna fruwa. Japończyk w środku pola tam rządzi, widzę, piłką operuje, wymienia z mainu podania. No, strzał jakiś? Albo niecelne podanie też spoko. Dobra, rzućmy okiem na te oceny. Ej, wygląda to na razie dobrze. Januzaj sześć jeden. Środkowi obrońcy też tak słabo, ale Dorgu osiem trzy. Środkowi obrońcy słabo, no bo nie mają co robić za bardzo, no nie? Dobra, nie, nie róbmy na razie żadnych zmian. Ewentualnie tego Januzaja się machnie na kogoś innego, nie? Kondycja? Kondycja. O, Januzaj właśnie jest taki chyba najbardziej podmęczony z wszystkich. Minuta sześćdziesiąta i się go zmieni na kogoś innego. Zmieni się go jeszcze na nie wiem kogo. Zrobimy może jakieś rotacje. Kurde, kusi mnie tak tego Obiego na, na testa dać. Ale to może w jakiejś osiemdziesiątej? Jeszcze chyba za wcześnie, żeby go nie spalić, nie? Kurwa, poprzeczka, albo słupek, albo bramkarz obronił. Ale dobra, no żeby nie stracić tego prowadzenia i będzie git. No, koniec. Dobra, mamy to. Jeden strzał, jedna bramka. To mi się podoba. Tak zwany futbol konkretny. Teraz gramy z Barceloną. Mazraoui coś tutaj wiadomość. Co, co on pierd... Ostatnio w Lidze Mistrzów przegraliśmy, jak możecie pamiętać. No teraz pasowałoby wygrać. Przyjmujemy u siebie Barcelonę. <laughs> Przyjmujemy u siebie Barcelonę. Myślę, że na Barcelonę to Mazraoui będzie lepszym wyborem. Myślę też, że taki dobrze grający y, piłką obrońca się przyda, jak Martinez. Myślę, że De Ligt też jest spoko wyborem. Dajmy tego Milika. Seszko z osiemdziesiąt wskoczył na osiemdziesiąt jeden. Spoko. Yy, Mainu jest lekko podmęczony, ale trudno. Musi grać. Kunie się wrzuci na skrzydło. No mocniejszego składu chyba nie mogę wy, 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 wyrzucić z siebie. No to za tego Milika Seszko mógłby być, ale skoro Milik chce zagrać, to niech sobie zagra. Co oni tam mają? Lewandowski wychodzi na szpicę. Do jebnięcia są na luzie. Skoro zremisowaliśmy z Manchesterem City, to za takiej Barcelonie nie damy rady. Tym bardziej u siebie. Heh, kurwa, ten Mainu nie, nie wygląda za dobrze. Ale czterdzieści pięć minut wytrzyma.
No, jest. Mbeumo. Pięknie. I Amadzik asysta. Robię potrójną koronę. Nie wiem, czy w tym sezonie, chyba raczej następnym. Rozpierdolę świat gry FIFA E A F C dwadzieścia sześć swoją asymetryczną cztery dwa trzy jeden taktyką. Lemens, pięknie, pięknie. osiem osiem ocy, pięknie, Boże. Jakbyście jeszcze Arkowi dali strzelić, to by było naprawdę wspaniale. Pierwsza bramka Polaka. W historii chyba, nie? Bo to nie było żadnego Polaka, który strzelił bramkę. Chyba że Kuszczak gdzieś tam ze swojej bramki do bramki oponenta zapierdolił, ale wątpię. Dobra, Mainu. My mamy swój wynik. Ciebie nie potrzebujemy. Ja bym dał też tego Seszkę za Milika, nie? Tak zrobię i niech się dzieje wola nieba. Grajcie, grajcie. Troszkę gorzej w posiadaniu wyglądamy, ale to nie jest ważne. Ostatecznie liczy się tylko wynik. A Seszko wygrywa główkę, zgrywa ją na skrzydło i ta piłka jest wybita na A. Ale dzięki temu możemy wrócić z piłką do środka, przegrać przez obronę, znowu wrócić na skrzydło, do środka, bezpośrednim podaniem zagrać do tyłu, znowu do środka, do boku, do obrony, znowu do obrony, poklepać w trójkącie, w czworokącie i w sześciokącie, zagrać na skrzydło, dośrodkowanie, przed pole i stracić piłkę. No i o to kurwa chodzi, o to chodzi, panowie. Wybij to. Dobrze, wyjeb to jak najdalej. Dobrze, pięknie. Lemes to mój ulubiony zawodnik. Skrzy- I jeszcze do środka. Dobra, ostatnia minuta. sześćdziesiąt sekund czasu doliczonego. Proszę Państwa. Jeden strzał, jedna bramka, trzydzieści osiem procent posiadania piłki. Harem ball w prime. Odjebaliśmy Barcelonę na własnym stadionie. Jakieś tam gwiazdy, Lamine Yamal, Barcelona, Lewandowski. A to jest wszystko nic na asymetryczne cztery dwa trzy. Sunderland. Sunderland. Tego chyba nie będziemy oglądać. Damy sobie symula- symulację, ale skład trzeba zmienić. Obiecaliśmy Maguire'owi, że zagra, tak więc zagra. Ogólnie cała środkowa obrona będzie w przebudowie. Zagra Maguire, Yoro. Lemens trochę podmęczony, ale po takim meczu nie mam serca go dawać na ławkę. Zresztą kto miałby zagrać? Ten c... Wypikaj, Pioj. Dobra? Ten Jandir. Teraz tak, może powrót Januzaja, albo nie. Seszko, Zirkzee i lekko podmęczony Ugarte. Ej, albo jeszcze inaczej. Teraz wpadłem na genialny pomysł i nie wiem, dlaczego nie zrobiłem tego wcześniej. Lecimy sobie w zespół, lecimy sobie w plan rozwoju, lecimy sobie na Mounta, pyk, pozycja, środkowy pomocnik i niech się uczy. I będziemy mieć takiego fajnego środkowego pomocnika. Asekurował go będzie Japończyk lub Ugarte. Futbol totalny, proszę Państwa. Dzień meczowy Sunderland na miejscu siedemnastym. No, trzeba ich klepnąć bez mydła, że tak powiem. Szybka symulacja. jeden zero. Kunia w osiemdziesiątej drugiej. No, przełamał się chłopak w końcu. Pięć strzałów oddanych, cztery okazje. Zauważyłem, że yy, jak jest ta szybka symulacja, to jest dodawane więcej strzałów i więcej bramek pada. W tej symulacji zwykłej jest to takie dość toporne, ale fajnie mi się to ogląda, więc, więc spoko. Teraz lecimy tak, z Liverpoolem gramy i my jesteśmy sąsiadami w tabeli, Zrzućmy okiem jeszcze. dwanaście punktów. Urwa, przed nami Arsenal siedemnaście. Mm, i Fulham z jedną porażką osiemnaście tylko. No jest tutaj, jest tutaj sporo do nadrobienia, ale za nami jest bardzo ciasno. Manchester City dwunasty, Chelsea szesnasty. Ja, ja pierdolę, Chelsea miała jedno zwycięstwo i to akurat z nami. Co za frajerstwo. A jeszcze jakbym mógł zobaczyć, jakbym mógł zobaczyć, o, najlepsi strzelcy. Trossard, Isza. No niestety my wygrywamy po, po, po jednej bramce. Ej, Depo jest w Tottenhamie. My wygramy po jed-, wygrywamy po jednej bramce, więc próżno tutaj szukać kogoś z Manchester United. O, ale na przykład w czystych kątach jest Yoro. Oni niech się tam spuszczają nad tymi bramkami, asystami, a my punkcik po punkciku, punkcik po punkciku, trzy punkty po trzech punktach. Widziałem tutaj jakąś drużynę tygodnia. O, coś, co to jest? Zespół tygodnia. Jest Kunia, jest Yoro. Ha, proszę państwa. Pokaż komentarze. No może poczytamy jakichś hejterów. Trzy komentarze. No i spoko. Kurde, na ten Liverpool też trzeba się spiąć. Seszko zostaje. Tutaj Amad. Tutaj Mainoo. Ja bym zaryzykował z Janem Kuto. Na pewno De Ligta bym chciał. I chyba Maguire'a. Czy Martineza? Chyba Maguire'a. Mbeumo awansował o jeden overalla. Kunia tak samo. No to już zaczyna funkcjonować. Zapisujemy i wychodzimy na Liverpool w takim składzie. Dzień meczowy. Carvajala mają. I Willa Orbana. Ciekawe, skąd oni mają na to pieniądze wszystko. Jebani oszuści. Zastanawiam się nad tym, czy nie dać może formacji defensywnej, w sensie nastawienia defensywnego, ale chyba nie jesteśmy pizdami, nie? Pięknie go tam znalazł. Ajajajajaj. Prosto w bramkarza. Yy, statystyki? No, posiadanie w miarę rozłożone. Ceny, kto tutaj nie dojeżdża. Amad pięć osiem, ale to trzydziesta minuta dopiero. Mainoo siedem zero, Dorgu osiem zero. Co jest z nimi nie tak? Kurde, no nie wiem. Chyba nie ma sensu. Nie no, Mbeumo pięć sześć. Dajmy mu jeszcze dziesięć minut. Niech się zastanowi nad sobą. I najwyżej rzucimy Amada na prawą, na S P O albo Zirkzee, albo Mount, albo Kunię damy na S P O i na lewą stronę Januzaja. Jeszcze jest też Milik w, w, w odwodzie. Oj kurwa, gag pojebany. Dobra, zmiany. Trzeba ratować. Milik, Mount, na razie tyle. sześćdziesiąta, nie, siedemdziesiąta minuta i zmieniamy Kunię za Januzaja. I tu już możemy ofensywniej podejść. No co no, no możemy albo przegrać, albo remis powalczyć. Więc powalczmy o remis. Może, może. Do środku i proszę cię, tak, Mount, kurwa mać. Mount, ty idioto, ty debilu, ty kurwa gamonie. Chłop sam na samych bramkarza ładuje ten. Co za półgłówek zajebany. Tragedia.
Atletico Madryt, no i to też by pasowało wygrać, bo my jesteśmy dopiero na dwudziestej drugiej pozycji w, w Lidze Mistrzów. Kurde, coś takiego. Tutaj Januzaj, tutaj niech on zagra. Prawą flankę wzmocnijmy. No i zobaczymy. Symuluj mecz. Griezmann zgaduje, że na ławce, ewentualnie już jest może sprzedany. Muszę się też po Griezmanna chyba zgłosić w styczniu. Taki fajny emerycik. No. Ustawmy obszar koncentracji na ofensywę. Niech ich dociskają do spodu. No nie podoba mi się to, że Atletico będąc na Old Trafford w gościach tak swobodnie operuje piłką. Tu kurwa nie powinni oddychać. Ale zaraz, zaraz ich skarcimy. Ale pie-, nie no, ten Japończyk to jest game changer. On zmienił moje życie. On tak piłki przecina. Chyba sobie jego koszulkę kupię. Tak, i do środku, i do środku, no. Albo, albo kurwa. Połowa. No Seszko pięć osiem, ale nie wygląda to źle. Kunia sześć dziewięć, Mbeumo siedem zero, Januzaj sześć zero. Myślę, że ten Kunia to jest bardziej właśnie taki S P O niż to, yy, niż lewa pomoc. Może lewe skrzydło, ale to nie będę specjalnie zmieniał swojej formacji, żeby pod Kunię dopasować. Kunia zawsze jak gra na S P O to lepiej wygląda. Lepszą ocenę ma, bo jak wygląda to nie wiem. V. Oj kurwa, oj kurwa, o Jezu, o je... Oj dobrze. Co oni odjebali na tym środku obrony? Nie no, no, no nie mówcie mi, że będzie zero zero z Atletico, jebanym Madryt. siedemdziesiąta siódma minuta. Mainoo podmęczony. No co mam dać, Ugarte za niego? I Milik, niech się okaże bohaterem. A on nie zagra? A chuj, niech zagra Mount na lewej. Mount to będzie taka zapchaj dziura. Nasza mała zapchaj dziura. Będę go rzucał tam, gdzie nikt inny nie chce grać. Remis będzie. No i dupa. Czekaj, ja, mu, ja muszę zobaczyć, jak to wygląda w ogóle w tej Lidze Mistrzów, bo niepokoi mnie sytuacja zaistniała tam. W Premier League jesteśmy na miejscu ósmym, ale to jedno zwycięstwo i możemy wskoczyć tam na, na, na piąte miejsce, powiedzmy. Ale mieliśmy jakiś pojebany terminarz, no. Manchester City, Liverpool, Chelsea. Jak żyć? Dobra, dwudzieste drugie miejsce. Z kim my gramy? Z Bayernem. Kurwa, co jest z tą Ligą Mistrzów? Nie tak. Dobra, a dajcie mi kalendarz. Z kim my jeszcze gramy? Gramy tak. Brighton, Ipswich, Nottingham, Bayern, Tottenham. No to mamy dwa mecze ligowe, które trzeba wygrać i to bez wątpienia. Brighton miejsce trzynaste. I brakuje tej lewej pomocy. No dobra, może teraz Kunia odpali. Zgaduję, że Mount jeszcze nie może grać na S P. Nie może grać kurwa na S P, a przydałby się, jakby mógł grać na S P. Do takich na przykład meczów, gdzie musimy zdominować ofensywnie oponenta, to byłby jak znalazł z mainu do, do, do pary. Dobra, szybka symulacja czy symulacja? Czy symulacja? Szybka symulacja, wyjebane. Wygramy to. dwa dwa, ja pierdolę. Coppola jeszcze strzelił.
Ile on ma lat? Z osiemdziesiąt jest reżyserem i nam bramkę strzelił. Ipswich. To też będzie szybka symulacja. Tylko mi się już tego składu nie chce zmieniać. Dobra, dajmy Shawa i Heavena i niech się dzieje wola nieba. I za Lemensa niech ten Turek zajebany zagra. I Kuto jeszcze na prawą stronę. I za Amada niech Zirkse. I za Seszko Milik. Dajmy odpocząć Buemo. I dlatego za Buemo zagra Januzaj, który ledwo co żyje. I nawet z tego pucharu mogę szczerze odpaść, bo to jest jakieś Carabao Cup. Nawet byłoby lepiej, jakbym odpadł. Kurwa, i dałem symuluj. Mogę to anulować? No nic, będę oglądał, jak grają z Ipswich. Ale grają. Eee, coś brakuje w tej ofensywie. To nie funkcjonuje tak, jak ma funkcjonować jeszcze. Jakiegoś takiego pazura, iskra, iskry. Bo oni schodzą do boku, wycofują, grają po obwodzie, a jak oddają, to chujowe strzały. Najczęściej tych strzałów w ogóle nie oddają. Kunie zmieńmy, po co ma się męczyć chłopak. Mainu też zmieńmy. Dorgu też zmieńmy. Dobra, i git. No niesamowite starcie z Ipswich. Mecz dla koneserów zero zero. Pucharowe zero zero. Karne. Hm. Zajebista animacja, nie? Dobra, tak poglądajmy. Okej. Okej. Są upośledzeni. Dobra, tam tryb widza. Kurwa mać. Ja pierdolę, co za upośledzeni ludzie. No i co? Odpadam z Ipswich. A jeszcze nie odpadam, jeszcze Turek może obronić. No gdzie, gdzie by on coś obronił? Jakby kebabem strzelali może. Dobra, ale tak jak mówię, ten puchar, wywalony w ten puchar. Kto by się nim przejmował? Teraz gramy z Nottingham. Tu już pasuje wygrać. Dobra, szybka symulacja, no. Powinni ich klepnąć. Dobrze. Seszko w pięćdziesiąta dziewiąta, Amad osiemdziesiąta siódma. Wyższe posiadanie, więcej strzałów. Teraz będzie Liga Mistrzów z Bayernem, tak? Kurwa. Seszko, Amad i Dorgu w zespole tygodnia. Podoba mi się to. Ale nie podoba mi się to, że jest ten Bayern i tutaj też by pasowało wyjść mocnym składem. Zmienimy tylko Joro za, za tego Martineza. Niech będzie. Za Amada wpuśćmy tego Mounta, zapiszmy i przesymulujmy. Szkoda, że w tym trybie nie ma czegoś takiego jak pokazywanie tylko najważniejszych akcji, nie? Do całego meczu komu, komu by się to chciało oglądać? Lammens osiem cztery. Rzut karny, ja pierdolę.
Obroni? Nie obroni. Dupa. Dupa zbita. Kurwa, jeszcze sobie to włączyłem przypadkiem. Nie wiem, no dajmy ofensywa. Ale nie wiem, czego się spodziewałem. No raczej ten mecz jest spisany na straty. Z własnej połowy nie potrafimy wyjść. Oni pięć strzałów, my zero. Trzy okazje, my zero. Zderzenie z pociągiem. Ale spokojnie. To jest dopiero listopad. Niech mecz z Tottenhamem będzie ostatnim meczem w tym odcinku. Zróbmy jakieś fajne rotacje. Ja bym tutaj widział Maguire'a. Ugarte osiem zero, to wpuśćmy go za Japończyka. Amadzika tutaj, Mazraouiego na prawą stronę. Raczej, raczej się tak nie stanie, ale jakbyśmy wygrywali, to wpuszczę Heavena na obronę, żeby się ogrywał. Tottenham raczej powinniśmy jebnąć, no to jest tylko Tottenham, tak? Maddison, Kudus, Memphis, Barcola. Ej, fajne transfery porobili, fajne. Ta ofensywa może straszyć. Ej, przejmujemy, przejmujemy kiedyś piłkę, czy nie? O, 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 Seszko, Seszko. Pięknie, ale kontra, ja cię kręcę. Ja pierdolę, ja pierdolę. Co tam się stało? Lemes cztery osiem, kurwa mać. Ej, dlaczego na przykład Tottenham ma okazję zero, a bramkę strzelił? To jest ciekawe. Amad pięć siedem, Kunia pięć osiem, Mbeumo pięć siedem. No ja pierdolę, jak ja mam funkcjonować, jak oni robią takie gówno? sześćdziesiąta minuta zmiany. Dobra, już zmiany. No Amad pięć pięć kręci ocenę. Co to jest za jakieś nieporozumienie? Zirkzee wchodź. Januzaj wchodź za tego Kunie zajebanego. No i tyle, no. Milika nawet nie wrzucam, nie? Milika nawet na razie nie wrzucam, bo Seszko naprawdę, no siedem zero ocena, bramkę strzelił. Coś tam na tym boisku go widać. Czyżby kolejny mecz miał się zakończyć remisem? No chyba tak. Chyba tak, bo kurwa klepią w tym środku, jakby, jakby tego chcieli, no dobra. Ale jest listopad, a my zagraliśmy praktycznie z wszystkimi top sześć zespołami. Chyba z Arsenalem nie było grane, chyba nie było grane z Newcastle jeszcze, nie? A zagrajmy ten z Evertonem. W sensie to będzie szybka symulacja, ale zagrajmy. Koniec, koniec listopada. Dobra, niech będzie to takim samym składem. Ewentualnie za Maguire'a damy kogoś bardziej ogarniętego z piłką, na przykład... A Martinez jest zmęczony. To dobra, dajmy tego Joro. Amad sobie nie poradził, to niech będzie Mount za niego i tyle, i tyle. Niech, niech to wyjdzie po prostu na to jebane, na ten Everton i niech im pokażą, co to znaczy grać przeciwko Manchesterowi United. Świetnie, Mainoo i Cunha. A zaczęło się nieciekawie, bo Ndiaye strzelił bramkę w szóstej minucie. Eee, rzut oka na tabelę, z kim teraz będziemy grać? A wiecie co, to zagrałem jeszcze z nimi. Też zrobimy szybką symulację. Nie będziemy jakoś dużo w składzie zmieniać, a trochę podreperujemy pozycję w Lidze Mistrzów. Tego Mounta zmienimy na Amada. Amad w ogóle zrobił upgrade do osiem zero, co mi się podoba. Niech wyjdzie Milik za Seszko, może strzeli w końcu pierwszą bramkę. Maguire za Joro, Za Ugarte niech Japończyk zagra i spoko. Dobra, szybko symulacja. No i go! Znowu Mainoo strzela tak zwaną bramkę decydującą. Kunia dwie. Podoba mi się. E, teraz sobie rzucimy okiem na tabelę, jak to wszystko wygląda. Barcelona przejebała z Galatasaray. Następny mecz z Crystal Palace. W lidze miejsce czwarte. Nie najgorzej. Brakuje czterech punktów do Newcastle, czterech do Liverpoolu, o dwunastu do Arsenalu. Oni jeszcze nawet mecz nie przegrali. Tu już może być ciężko dogonić. Mm, za plecami City, ogólnie spoko. I w Lidze Mistrzów miejsce dwunaste, dwudzieste, sześć punktów. Gramy siedem punktów, sorry. Gramy z P S V, które jest nad nami. Raczej do ósemki się ciężko będzie dostać, ale myślę, że do tej fazy następnej przejdziemy na luzie. O, i Argentyna chce mnie jako trenera. No widzicie, widzicie. Kariera się rozwija. Jak nas zwolnią z Manchesteru, co raczej jest mało prawdopodobne, to zrobimy gdzieś tam karierę na odludziach. Dobra, na dzisiaj to tyle. Ja się żegnam. Siemano.